Gracias. To nie jest wojna Słowian. To nie jest wojna dobra ze złem. To nie jest Bóg, honor, ojczyzna i ratujemy swoje miejsce urodzenia. To jest wojna pomiędzy Ashuras to Ashuras. Oni się kłócą między sobą, kto co będzie rządził, czy wąż, czy jaszczurka. I oni wciągają, chcą nas wciągnąć w te konflikty, ponieważ jeżeli najbliższy człowiek w twojej rodzinie na przykład zginie, a nikt nie umiera, pamiętajcie, ale gdy zginie na przykład twój mąż, to jest cierpienie w twojej rodzinie i ty jesteś dla nich baterią, zasilaniem, więc po to wciągają w te konflikty. Na końcu powiedzą, że nikt was nie zmuszał, tak jak nie kazali wam brać keczupu, ale wymyślają kolejne odmiany. Erosy, to, pitole, jogobelle. To eros po to chyba, że ktoś ma kompleks małego. Nie wiem dlaczego eros. W każdym bądź razie nazwy odmiany są po to, że macie się bać, bo jak się boicie, to aura z czwartej czakry, która wychodzi, jest Torus Field, zmniejsza się do minimum. Nie wibrujecie na odpowiednim poziomie. Gdy natomiast jest bezwarunkowa miłość do wszystkich istot, wasza energia, aura jest, można powiedzieć, nieograniczona lub bardzo wielka. Więc dlatego nie dawajcie wciągać się w te konflikty. Nie wierzcie to, że ratujecie swoje jakieś tam miejsce. To jest iluzja. Premier, co to jest w ogóle kraj? Premier M był głównym doradcą w rządzie premiera T. Więc jaka opozycja? Nie ma czegoś takiego jak opozycja. To jest iluzja. Żyjemy w 3D, w dualności. I dopóki nie wyjdziecie poza dualność, nie zrozumiecie, o co tu chodzi. Tylko nie z teorii, tylko z praktyki. W każdym kraju jest divide and rule. Dziel i rządź. Dwie główne partie, rządzący, opozycja. Ale to jest iluzja. Oni wszyscy później piją kawę. Tak samo jest z wojną. 40 tysięcy twoich, 50 tysięcy twoich. Kończy się mięso armatnie, więc będą szukać innych Lachów lub innych takich tego typu zawodników, tych, którzy wibrują odpowiednio i którzy mają jakieś tam świadomość na odpowiednim poziomie. Więc powtarzam ostatni raz. To nie jest wojna dobra ze złem. Nie dajcie się w to wciągnąć. Tak samo jak nie bójcie się nowych odmian Jogobelli. Żyjcie swoim życiem, wyłączcie TV Box i wszystkie odmiany nagle znikną. Przestańcie się bać, przestańcie siać panikę. O, co na portalu tym napisano, że w Niemczech już jest to. Nic nie jest, zobaczcie. Ja tu pływam, tam nic nie ma. Ja nie mam telewizji, w ogóle nie czytam Oprócz social media na swojej stronie i kto coś mi nie podrzuci, to ja nie wiem, czy coś istnieje. Kończę powoli. Nie dajcie się ogłupić. Nie dajcie się w to wciągnąć, bo będzie później tak jak z tym, z ketchupem 5 razy, że nikt was nie zmuszał. To była tylko rekomendacja. Dobra, pozdrawiam.